Witam Państwa bardzo serdecznie, Aleksandra Waszak. Zapraszam na aktualności ratajskie. Co dzisiaj przed nami w programie? Policja znalazła narkotyki w garażu przy ulicy Wiatracznej. Zabiły dzwony w rocznicę śmierci pierwszego króla Polski. Śpiewający jubileusz poznańskiego chóru. Zapraszam. Do groźnie wyglądającego zdarzenia z udziałem motocyklistki doszło na skrzyżowaniu ulicy Obodrzyckiej z Unii Lubelskiej. Jedna osoba trafiła do szpitala.
Do wypadku doszło w środę o godzinie 7 na Starołęce.
Jak wstępnie ustalili policjanci, doszło tam do zderzenia motocykla marki Yamaha z samochodem Ford Mondeo. 34-letnia motocyklistka została przewieziona do szpitala z obrażeniami celem dalszej diagnostyki. Kierujący Fordem był trzeźwy.
Policjanci będą dokładnie wyjaśniać przyczyny, przebieg i okoliczności wypadku.
W niedzielę wieczorem podczas gaszenia garaży na ulicy Wiatracznej służby dokonały zaskakującego odkrycia. Kiedy dym zniknął, ukazały się kilogramy narkotyków. Sprawą zajęła się policja.
Na Wiatracznej jest jakaś wspólna akcja policji i straży. Są dość tajemniczy.
Informuje nas mieszkaniec Starego Żegrza. O szczegóły zapytaliśmy poznańską policję. Około godziny 18:50 policjanci zostali zadysponowani w rejon garaży na osiedlu Lecha, gdzie według zgłoszenia miało dojść do zadymienia.
Na miejscu pracowały 4 zastępy Straży Pożarnej. Policjanci zabezpieczali miejsce interwencji przed dostępem osób postronnych. Wstępne ustalenia dotyczące przyczyn powstania zadymienia wskazują na zwarcie instalacji elektrycznej.
W wyniku tego zdarzenia nikt nie ucierpiał, jednak gdy opadł dym, okazało się, że policjanci znaleźli zagadkowy pakunek.
Policjanci znaleźli torbę, w której znajdowały się narkotyki, około 13 kg marihuany i 5 kg tzw. kryształu. Substancje te zostaną szczegółowo zbadane w laboratorium.
Na miejscu pracowali funkcjonariusze Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego, a także technik kryminalistyki.
Szybkie, wygodne i bezpieczne załatwianie spraw podatkowych. Ministerstwo Finansów zachęca do korzystania z nowości. W styczniu tego roku bowiem Krajowa Administracja Skarbowa udostępniła aplikację mobilną e-Urząd Skarbowy.
Dostęp do usług e-Urzędu Skarbowego jest już możliwy nie tylko przez komputer, ale także przez smartfona. Przez pół roku funkcjonowania aplikację pobrało prawie 400 tysięcy osób. Najmłodsza ma 18, a najstarsza 109 lat. Warto to zrobić, bo swoje sprawy można załatwić w dowolnej chwili i miejscu na świecie.
Możemy być na wakacjach na drugim końcu świata.
I to jest 24 godziny na dobę, 365 dni w roku. Jeżeli coś nam się przypomni o 23:50, nie ma problemu, można złożyć wniosek, można do nas napisać.
Codziennie już ponad 15% użytkowników e-Urzędu Skarbowego korzysta z usług urzędu właśnie w aplikacji mobilnej. Najczęściej przeglądają za jej pośrednictwem informacje o zwrotach podatku, rozliczenia, historię deklaracji i odbierają dokumenty. Można także podejrzeć akty notarialne. Do naszych dokumentów dostęp mają także komornicy. Ale to nie wszystkie usługi, z jakich może korzystać poprzez aplikację zwykły podatnik.
Możemy już sobie w ciągu kilkunastu sekund wygenerować zaświadczenia o dochodach i zaświadczenia o niezaleganiu. To nie tylko dla przedsiębiorców, również dla zwykłych ludzi, czy do zakładu pracy, do jakichś świadczeń, czy do banku na przykład, do kredytów.
Użytkownicy aplikacji e-Urząd Skarbowy mogą także skorzystać z usługi Twój e-PIT i złożyć zeznanie podatkowe. Przez aplikację można złożyć deklarację i wniosek do Urzędu Skarbowego bez konieczności posiadania podpisu elektronicznego. A usługi dedykowane tylko przedsiębiorcom?
Mogą sobie wygenerować raport o sobie, czyli w jednym miejscu znajdą informacje, których deklaracji nie złożyli, które są błędne, których nie zapłacili, ale również jakie dane posiadamy o nich bieżące, jakich mają pełnomocników.
Za pomocą aplikacji można również zapłacić podatek online przelewem lub z użyciem płatności BLIK. Warto wyrazić zgodę na e-korespondencję.
Wtedy my możemy również z podatnikiem kontaktować się elektronicznie, nie trzeba biegać na pocztę z awizem, nie trzeba się martwić, że czegoś nie zdążyliśmy odebrać. Prosimy tylko pamiętać o tym, że wyrażając zgodę na e-korespondencję, ona będzie obowiązywała od następnego dnia.
Cały czas swoje sprawy można załatwić przez telefon, ale dzięki usłudze e-Urząd Skarbowy załatwić można tych spraw więcej.
Możemy także skontaktować się z urzędem, na przykład generując sobie telepin i wtedy rozmowa telefoniczna, która do tej pory raczej była lakoniczna ze względu na brak możliwości weryfikacji, z kim rozmawiamy. W tej chwili dzięki telepinowi możemy się uwierzytelnić przy rozmowie telefonicznej.
I uzyskać więcej informacji na nasz temat. Więcej o usługach skarbówki znaleźć można na stronie www.podatki.gov.pl.
Budowa ścieżki rowerowej, która połączy mosty berdychowskie z Maltą, rusza już niebawem.
Pracę planujemy rozpocząć w lipcu tego roku. W tym momencie trwają formalności związane z dokumentacją niezbędną do przekazania wykonawcy placu budowy.
Na okres wakacyjny został zaplanowany najbardziej intensywny etap prac. Droga rowerowa ma ciągnąć się od zakończenia mostów berdychowskich przez ulicę Berdychowo aż do jej skrzyżowania z ulicami Jana Pawła II i Baraniaka. Jak informuje kierownik projektu, możemy spodziewać się częściowego, a następnie całkowitego zamknięcia ulicy Berdychowo. Zakończona inwestycja jednak niewątpliwie ułatwi ciąg komunikacyjny.
Wydzielona droga rowerowa o szerokości 3 metrów, której dzisiaj nie ma w terenie. Rowerzyści poruszają się też nielegalnie po chodniku, bo tam takiej możliwości nie ma, lub też pomiędzy stojącymi samochodami, także tutaj na pewno poprawa bezpieczeństwa nastąpi znacząco.
Obecny koszt budowy ścieżki rowerowej to około 4,5 miliona złotych. Wszystkie prace mają zakończyć się najpóźniej na początku pierwszego kwartału 2026 roku. W 1025 roku zmarł pierwszy król Polski Bolesław Chrobry. 1000 lat później, czyli we wtorek 17 czerwca, w całej Polsce obchodzono rocznicę jego śmierci. W Poznaniu odbyła się msza święta i wernisaż wystawy, a także zabiły dzwony o symbolicznej godzinie. Godzina 10:25, Bazylika Archikatedralna pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Dzwony zabiły tu we wtorek 17 czerwca nie bez powodu. Równo 1000 lat temu zmarł pierwszy król Polski Bolesław Chrobry. W dniu rocznicy jego śmierci dźwięk dzwonów rozbrzmiewał o tej samej porze w najstarszych kościołach i katedrach z całego kraju. Na Ostrowie Tumskim odbyła się także uroczysta msza święta, po której przedstawiciele miasta Poznania i regionu złożyli kwiaty w Złotej Kaplicy, miejscu pochówku pierwszego króla Polski oraz jego ojca Mieszka I.
To oczywiste, że upamiętniamy rocznicę śmierci bliskich nam osób, tym bardziej takich znamienitych postaci jak Bolesław Chrobry. I dzisiaj, gdy spotykamy się w miejscu, w którym jest pochowany, nasza modlitwa, obecność, wspomnienie jest jak najbardziej naturalne.
Bolesław Chrobry wspominany był jednak nie tylko podczas mszy, ale również wystawy poświęconej jego osobie. Odwiedzający mogli zatem poznać jego drogę do korony, a przede wszystkim znaleźć odpowiedź na pytanie, jakim był królem.
Łączył z tą tradycję, to co przejął po swoim ojcu, z tą tradycją świata Europy Zachodniej.
Pewne rzeczy kontynuował, ale pewne nowinki też wprowadzał, choćby to, że zaczął wybijać własną monetę, to jest taka też ważna, symboliczna nowinka w czasie jego rządów.
Organizacja zjazdu gnieźnieńskiego, utworzenie pierwszego arcybiskupstwa w Gnieźnie czy poszerzenie terytorium kraju to także osiągnięcia Bolesława Chrobrego. Aby dowiedzieć się o nim więcej, cały czas można odwiedzić wystawę, która mieści się w kościele pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny na Ostrowie Tumskim. Założony w 2005 roku poznański chór Canticorum obchodził dwudziestolecie swojej działalności. Z okazji jubileuszu jego członkowie przygotowali wyjątkowy koncert, którego można było wysłuchać w Domu Kultury Orle Gniazdo. Chórzyści z poznańskiego chóru Canticorum obchodzili w sobotę 14 czerwca wyjątkowy jubileusz. Wspólnie śpiewają i koncertują od 2005 roku.
To jest pasja. Śpiewam 20 lat i może do końca świata i jeszcze dzień dłużej. Mam taką nadzieję.
Wielu chórzystów, którzy do chóru dołączyli w roku jego powstania, śpiewa w nim do dziś. Wśród nich jest między innymi także pan Lech.
Widać już po nas, że te 20 lat przybyło co nieco na głowie. W związku z powyższym staramy się mimo wszystko utrzymać kondycję, no i być zadowolonym, że życie nie polega tylko na pracy, ale również na rozrywce.
Na jubileuszowy koncert chóru przybył również jego założyciel i pierwszy dyrygent Robert Kurczewski.
Z radością patrzę, jak to moje dziecko rozkwita. Trenuje już pod okiem nowego dyrygenta, ale cały czas wzrasta poziom, wzrasta ilość chóru i to bardzo cieszy.
Choć pokolenia się zmieniają, w Canticorum niezmiennie pozostaje miłość do muzyki. Z tego powodu do chóru dołączyła chociażby pani Ewa, zachęcona przez koleżankę.
Zawsze lubiłam śpiewać, śpiewałam w chórach szkolnych, kościelnych i z racji tego, że jest to jakimś moim zamiłowaniem i pasją, przyjęłam zaproszenie do tego chóru i śpiewam w nim od 10 lat.
Niektórzy członkowie zatem dołączyli do Canticorum z pewnym doświadczeniem, inni stawiali w nim pierwsze kroki.
Jak przyszłam do chóru, to mój dyrygent zapytał mnie się, gdzie pani śpiewała? To było 20 lat temu. Tak? Gdzie pani śpiewała poprzednio? Ja mówię, u cioci na imieninach. <laughs> Spojrzał na mnie i się już więcej nie odzywał.
Chciałbym również serdecznie podziękować Joli.
Naszej pani prezes, która
Jak sam dyrygent żartobliwie twierdzi, chór to miejsce dla tych, którzy nie umieją śpiewać.
przychodzili tutaj różni ludzie z różną umiejętnością śpiewania i po paru latach naprawdę śpiewali doskonale i muszę powiedzieć, że z nich wszystkich jestem naprawdę bardzo, bardzo dumny.
20 lat chóru Canticorum to wspólne próby, bliskie relacje i ogromna pasja. Jego członkowie tempa nie zwalniają, a wszyscy zainteresowani cały czas mogą do nich dołączyć.
Organizujemy warsztaty, wyjeżdżamy na te warsztaty. Nie tylko warsztaty, bo i spotkania rodzinne, i okolicznościowe. I śpiewamy sobie 100 lat z okazji urodzin i imienin. Atmosfera jest bardzo rodzinna. Zapraszam serdecznie, poziom wysoki.
Chciałbym, żeby chór nadal istniał i życzę mu dalszych sukcesów w życiu osobistym i chóralnym.
Z życzeniami dla artystów na kolejne 20 lat zwrócił się także założyciel chóru.
Śpiewajcie i niech przynosi to wam radość, niech wam przynosi to oderwanie od rzeczywistości, tak trudnej dzisiejszej rzeczywistości. I wiem, że znajdujecie w tym i radość, i pociechę, ucieczkę od dnia codziennego, a przede wszystkim bądźcie dla siebie tacy, jacy jesteście dotychczas.
A do tych życzeń przyłączamy się także i my. Miejski folk, gypsy punk, piosenka poetycka. Muzyka zespołu Niesamowita Sprawa wymyka się gatunkom, a ich brzmienia przyciągają na koncerty rzesze fanów już nie tylko w Polsce, ale i za granicą. 14 czerwca wystąpili na osiedlu warszawskim.
To była niesamowita sprawa, bo zespół o takiej właśnie nazwie udało się zaprosić na osiedle warszawskie. Na zaproszenie Ratajskiego Centrum Kultury i Klubu Cybinka wystąpił na polanie w sercu osiedla. Zespół Niesamowita Sprawa powstał kilkanaście lat temu jako spontaniczny duet uliczny wykonujący autorskie piosenki Michała Iskry na rynkach i deptakach Poznania.
Zespół Niesamowita Sprawa gra muzykę trudną do określenia, ale jest to muzyka grana na instrumentach akustycznych. Jest to muzyka w większości energiczna, jest to muzyka, która może towarzyszyć zabawie, która nadaje się do tańca, do wspólnego pośpiewania i taki klimat staramy się na naszych występach uzyskać.
Stopniowo skład grupy powiększał się i zmieniał, ostatecznie przyjmując postać sekstetu opartego na brzmieniach kontrabasu, gitary akustycznej, mandoliny, skrzypiec, akordeonu i zestawu perkusyjnego.
Niedawno do zespołu dołączył Staszek Kukorowski, który akurat w tym zespole gra na skrzypcach.
Bardzo mi się fajnie gra z chłopakami. Nie ukrywam, miałem już kiedyś propozycję od Michała, żebym do nich dołączył. Lat temu X. Wtedy jakoś się nie złożyło, wtedy miałem tam kilka innych kapel. Teraz chętniej i chętniej mi się z nimi gra, także bardzo wszystko wspaniale, cudownie. Koncerty, ile? Dwa na razie zagraliśmy, ten będzie trzeci w tym składzie.
Teraz chłopaki koncertują po całym świecie. Właśnie wrócili z Kanady.
Na tych festiwalikach, na których graliśmy, tam były różne zespoły z różnego, no głównie takie podobne troszkę w naszym stylu, ale i poziom muzyczny jest bardzo wysoki. No ale udało nam się tak zrobić, żeby ludzie zareagowali praktycznie jak w domu. Były takie miejsca, że zaczynali tańczyć i śpiewać z nami po drugim kawałku. Próbować śpiewać to było przezabawne, jak próbowali śpiewać z nami, do czego myśmy zachęcali.
Ale także na osiedlu warszawskim można było poczuć niesamowity, niezawodny klimat. Pojawili się też fani, którzy zawsze są na koncertach, ale też zupełnie przypadkowe osoby.
Bardzo dawno chłopaków nie słyszałam. Minęło już 1,5 tygodnia. No i tak długo się nie da wytrzymać.
Czego się Państwo spodziewają? Może tak zapytam.
My wiemy, czego się spodziewamy. Tego, co zawsze, świetna zabawa, świetna atmosfera, super ludzie. No po prostu to jest niesamowita sprawa <laughs> być tutaj.
Na stronie poznań.pl żeśmy wyczaili, że tak powiem, w cudzysłowie, dzisiejsze wydarzenie i w związku z tym, że lubimy muzykę na żywo, stwierdziliśmy, że przyjedziemy.
Świetnie. A czy pani jest tutaj mieszkanką osiedla warszawskiego?
Nie, w ogóle mieszkam poza Poznaniem, w Dąbrowie.
Byłem już na paru koncertach tego zespołu. Podobała mi się ich muzyka, czasami też ich słucham w swoim otoczeniu. No trochę też ich poznałem. Zaproszenie też dzięki tutaj kolegom. No i tyle.
Koncert był bezpłatny, ponieważ dofinansował go Urząd Miasta Poznania. Wszystko w ramach drugiej edycji projektu Spotkania z etnokulturą. Jej kuratorem jest Kamil Cajmer.
Staram się dobierać te zespoły w taki sposób, żeby promować muzykę taką, która nie jest popularna w mainstreamie, że tak to nazwę. Natomiast jest ona bardzo ciekawa, jest różnorodna tak naprawdę. No, projekt Tate Mamy, o którym wspominałem, był to projekt muzyki żydowskiej, dawnej muzyki żydowskiej, właśnie klezmerskiej, tank przedwojennych, utwory przedwojennych teatrów właśnie żydowskich. Odra Kapela gra natomiast taką mieszankę muzyki tradycyjnej, ludowej, a także muzyki miejskiej z takich zaułków podwórkowych.
A niesamowita sprawa to miks różnych gatunków.
Kamienne lwy przed teatrem szeptały dziś noc, tę noc krwawa.
Gazeta Ratajska jest dostępna w naszej dzielnicy, a w niej artykuł, z którego można się dowiedzieć, gdzie na Ratajach, Chartowie i Żegrzu przybyło paneli fotowoltaicznych, a także gdzie obecnie trwają remonty. Poza tym historia Rataj na stulecie przyłączenia tej dzielnicy do Poznania i oczywiście spora dawka kultury. Gazeta Ratajska jest dostępna w domach kultury, kierownictwach osiedli, w siedzibie zarządu spółdzielni i w wybranych punktach handlowych, między innymi w restauracji Trojka i delikatesach mięsnych Zyguła na osiedlu Armii Krajowej 101, w klinice weterynaryjnej MyPet na osiedlu Tysiąclecia 30, na pływalni miejskiej Rataje na osiedlu Piastowskim, w Odido Tad Markecie na osiedlu Lecha, w Chacie Polskiej i w sklepie papierniczo-zabawkowym na osiedlu Powstań Narodowych, Społem na osiedlu Jagiellońskim 121 i Oświecenia 60, w Centrum Aparatów Słuchowych 24 oraz Wisura Poznań na osiedlu Rzeczypospolitej 1, w Best Markecie ukraińskim sklepie spożywczym na osiedlu Piastowskim 17, w pracowni rentgenodiagnostycznej na ulicy Kórnickiej 24, w Euromedzie na osiedlu Piastowskim. Spis wszystkich tych punktów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w zakładce Gazeta Ratajska.
I to już, drodzy Państwo, wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich, a następne 26 czerwca, jak zwykle w czwartek o godzinie 16:30. Do zobaczenia.